Dzieje się, Monika Herman. Dzień dobry, witamy Was, kochani, bardzo serdecznie. A to wszystko z województwa lubuskiego, a dokładnie gmina Jasień, Park Kulturowy Grodzisko. I to właśnie z tego miejsca zaczynamy nasz program. Program Dzieje się. Opowiemy między innymi o tym, jak Jasień obchodzi swoje święto. Ale poza tym zajrzymy między innymi do Ustronia, gdzie zdradzimy Wam, jak dobrze przyrządzić kulinaria. Chodzi oczywiście o kuchnię czeską, a tam Adam Borowicz zdradził nam tajniki dobrego czeskiego gotowania. No i wreszcie zajrzymy do Katowic i opowiemy o nadchodzących wydarzeniach weekendowych, a zatem zaczynamy.
Oh, I feel good, I feel so fine. I'm making moves and getting mine. And I need you to get in line. 'Cause if we're gonna make it, yeah, we'll make it right.
A my z kamerą programu Dzieje się po raz pierwszy w Jasieniu. Ze mną burmistrz Jasienia Andrzej Kamyszek. Witam pana bardzo serdecznie. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Panie burmistrzu, to ja chciałabym od razu zapytać, jeżeli miałabym zajrzeć do Jasienia, to dlaczego? Jakie powody mogłabym znaleźć?
Przede wszystkim zamieszkać, bo to jest bardzo ważne, praca jest, ale także inne rzeczy. No, miasto zaczyna się rozwijać naprawdę w szalonym tempie. Przygotowujemy także rekreacyjne tereny, jakim jest Górka Flotera, ścieżki spacerowe, miejsce do grillowania, mini park linowy dla dzieci. To są rzeczy, których nie ma u nas, ale już jesteśmy po przetargu i na pewno w tym roku ten teren będzie zagospodarowany. Chcemy się pochwalić także i zabytkami, miejscami pamięci, ale także grodzisko w Wicinie, ponad 2700 lat, najstarsze wykopaliska w Polsce, które też chcemy troszeczkę wyciągnąć z tej ziemi i pokazać tą kulturę, której no już dawno nie ma, aczkolwiek była bardzo bogata. Nie ukrywam, że mamy zabytki takie jak kaplica grobowa rodziny Rabenau, bardzo ciekawa, z właścicieli naszego terenu, znajdująca się na cmentarzu, która też będzie przechodziła swój renesans w najbliższym czasie. No i przede wszystkim miasteczko przyjazne dla wszystkich. Dlatego zapraszam. Jasień otworem stoi. Można przyjechać, można się w tym Jasieniu zakochać i można po prostu zostać.
Czyli trochę kultury, trochę zabytków, trochę bogatej tradycji, ale też stawiacie na to, aby można to było przyjemnie spędzić czas. I stąd między innymi ścieżki, specjalne ścieżki dla pieszych, którzy mogliby spacerować w tym miejscu.
Tak, ścieżki, ale nie tylko, różne imprezy kulturalne, które odbywają się na naszym terenie. Dzisiaj drugi dzień Dni Jasienia, ale to nie jest wszystko, bo robimy koncerty plenerowe, które cieszą się naprawdę powodzeniem, nawet i mieszkańców z sąsiednich miast.
No jeśli można by tak trochę podsumować, to staracie się zachęcić tych starszych, tych młodszych, żeby spędzali tutaj czas, żeby bawili się w Jasieniu, żeby pracowali w Jasieniu.
Staramy się zagospodarować wszystkich i starszych, bo wiemy, że nasze społeczeństwo w Polsce się starzeje, aczkolwiek mamy napływ uchodźców z Ukrainy i taki ewenement, myślę, na takim małym miasteczku jest to 500 osób, młodych ludzi, które trzeba było zagospodarować i kulturalnie, i oświatowo, z tego względu, że no, dzieci, które tu się rodzą, to w większości to są dzieci ukraińskie. I myślę, że dużo osób z tych po prostu nawet po wojnie pozostanie. Już kupują mieszkania, kupują domy, działki budowlane, czyli widać, że pracują tutaj, że chyba zostaną w dużym procencie, będą to oni takim młodym trzonem naszej miejscowości. Dla starszych mamy też bardzo bogatą ofertę, z tego względu, że mamy UTW, tak zwany Uniwersytet Trzeciego Wieku, który współpracuje z miasteczkiem Saksonii. Żywe kontakty kulturalne i nie tylko, i sportowe nawet pozwalają na to, że do tego UTW coraz więcej osób starszych, które nie mają co z czasem zrobić, przybywają, pracują. Nawet dzisiaj z okazji Dni Jasienia można będzie podziwiać, kupić rękodzieło, które naprawdę to są piękne rzeczy.
Czyli jasień się zmienia, jasień się rozwija. My dzisiaj z kamerą przyjrzymy się, jak to wygląda, między innymi na dniach jasienia. A ja już panu bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
'Cause if we're gonna make it, we'll make it right.
A teraz z Jasienia przenosimy się do Ustronia, gdzie Adam Borowicz zdradził nam tajniki czeskiej kuchni.
Dzisiaj mamy to szczęście, że udało się zaprosić Adama Borowicza, który gotuje już nam tutaj dzisiaj już kilka potraw w czeskim stylu. Dziś Adaś właśnie tam się, że tak powiem, udziela już bardzo, bardzo kulinarnie.
Gotuje dzisiaj i czeski gulasz z knedlikiem, i ochniwe mięso na topince, i smażony ser, i zupę czosnkową. To za jego przyczyną dzisiaj mamy możliwość poznania tej czeskiej kuchni. Przyjechały do nas zespoły, czeska dechowka pana Franciszka Hunara z zespołem Akordzianka. Przyjedzie i zespół Bella Muzyka, który za chwileczkę już będzie się rozkładał i będzie uświetniał ten wieczór. Także dzisiaj podajemy wszystko to, co jest jak najbardziej czeskie, a tak naprawdę stąd oddalono 5 kilometrów.
Do granicy, do Czantorii mamy plus minus 600 metrów, więc tak naprawdę tych naleciałości jest bardzo, bardzo dużo tutaj. Ale jest bardzo mało wbrew pozorom na tym terenie tej oryginalnej kuchni czeskiej. Na ogół ona jest troszeczkę zmodyfikowana, tak? Ktoś coś innego dodaje, tu za bielośmietaną, tu coś. A ja się starał tutaj dzisiaj w Utropku ta kuchnia czesko w takiej pełnej okazałości w oryginale ludziom przekazać, a niebawem, jak się już Państwo dowiecie, będą różne rodzaje kuchni, czyli na przykład wprowadzimy kuchnia chorwacko, wprowadzimy kuchnia z Podlasia, wprowadzimy kuchnia śląską, bo w końcu pochodzę z Rudy Śląskiej, no to kuchnia śląsko i przepisy mojej babci takie naprawdę niemieckie. Gdy Ustroń otwiera się na całą Polskę, gotujemy oryginalno czeską muzyka, dechówki, jeden z najlepszych zespołów czeskich na żywo. No i co? No i piękne miejsce, dużo przyjeżdża Ślązoków, a też zapraszam tak naprawdę całą Polskę, bo tu jest niesamowicie i gotujemy smacznie i jeszcze w dodatku w takim pięknym miejscu, no i słoneczna pogoda. No i noc świętojańsko 24 czerwca, wianki, ogniska, no impreza piękno i oczywiście z pysznym jedzeniem beskidzkim.
Ustroń ogólnie jest miejscowością, która bardzo przyciąga wielu turystów. Jest tutaj mnóstwo osób, którzy lubią u nas spędzać czas, lubią u nas wypoczywać. No a my staramy się oprócz tej strony kulinarnej jeszcze dbać o stronę rozrywkową, żeby mieli u nas co robić. Więc organizujemy im zabawę, organizujemy im wieczorki. Najwięcej osób przyjeżdża ze Śląska. No nie ukrywajmy, mają do nas najbliżej i oni przyjeżdżają w największych ilościach. Ale zdarza się, że są osoby naprawdę z całej Polski, co nas bardzo cieszy, a ostatnimi czasy naprawdę z coraz dalsza do nas docierają.
To znaczy my Polaków tak ogólnie w Czechach uwielbiamy bawić. Bardzo się nam podoba, że Polacy lubią czeską muzykę. Przerabiamy czeską muzykę pod polskie klimaty, tak żeby tak się wszystkim podobało. No, gramy już to 27 lat, mieszkamy w Karwinie, więc mamy do Polaków bardzo blisko do granicy, praktycznie graniczne miasto, Jastrzębie, Wodzisław, Cieszyn, to są nasze takie rejony bliskie.
My lubimy czeską kuchnię, a czy wy lubicie polską kuchnię? Oto jest pytanie do Was.
Tak, kluski śląskie zarąbiste.
Chcę przypomnieć tylko, że my tu gramy 27 lat, no i pierwsze wesele, co my tu grali u was w Polsce, to my zjedli zupełnie wszystko, co nam kelnerzy przynieśli na stół.
Mamy to szczęście z żoną, że mamy z czego żyć. I wcale tego nigdy nie robimy dla pieniędzy, tylko dlatego, by sprawiać ludziom przyjemność. Dla nas istotniejsze jest to, że dzisiaj widzimy setki zadowolonych i uśmiechniętych twarzy, którym się bardzo podoba to, że można w tym miejscu skądinąd bardzo ładnie zlokalizowanym zobaczyć coś, co czasami jest być może zbyt odległe, być może nieosiągalne. Chcemy to wszystko sprowadzić do tego małego miejsca, żeby też nie było nudno, a żeby popróbować wszystkiego.
A jeśli chodzi o nasze nadchodzące imprezy, to zaczynamy od dzisiejszego wydarzenia. Początek o godzinie 19 to Fashion Fever w Akademii Śląskiej w Katowicach, gdzie na pokazie mody będzie można obejrzeć pracę autorstwa absolwentów i studentów w kierunku wzornictwa Akademii Śląskiej. To niewątpliwie ogromna szansa dla młodych projektantów. A dzień później piknik integracyjny, piknik, na którym będą integrować się rodziny polskie i rodziny ukraińskie. To wszystko rozpoczyna się już o godzinie 14 na katowickim osiedlu Paderewskiego.
Dlaczego wróżka chce być jak pietruszka? Dlaczego wróżka chce być chuda jak pietruszka? Dlaczego wróżka chce być jak pietruszka?
A w naszym kalendarium zaczynamy od piątku 16 czerwca. Tu 13. Raciborski Festiwal Średniowieczny Arboretum Bramy Morawskiej w Raciborzu, godzina 16. Trwa do 18 czerwca. I pokaz mody Fashion Fever 2023, Akademia Śląska w Katowicach, godzina 19. W sobotę 17 czerwca piknik integracyjny polsko-ukraiński Przyjaźń nie zna granic, plac przed pomnikiem na osiedlu Paderewskiego, Katowice, godzina 14. Oraz koncert Telewizja TVS katowickim seniorom, Park Kościuszki, Katowice, godzina 15. I Dni Namysłowa, Błonia nad Widawą, godzina 16. W niedzielę 18 czerwca przedstawię Ci tatę, Teatr Lubuski w Zielonej Górze, godzina 18. Wodewil Liegnitz albo Ostatnia Noc Republiki Weimarskiej, Teatr imienia Heleny Modrzejewskiej w Legnicy, godzina 18. W środę 21 czerwca CyberSec Forum Expo 2023, Międzynarodowe Centrum Kongresowe, godzina 10, trwa do 22 czerwca. 23 czerwca otwarcie sezonu uzdrowiskowego 2023 w Ustroniu. W planie koncerty, tańce i spektakle. Różne atrakcje przewidziane są w trzech miejscach: amfiteatr, rynek oraz MDEK w Ustroniu. I wreszcie sobota 24 czerwca, Noc Świętojańska w Utropku, Ustroń.
Godzina 16.
'Cause if we're gonna make it, we'll make it right.
Kochani, w naszym programie dzieje się Łukasz Michałkiewicz, dyrektor Biblioteki i Domu Kultury w Jasieniu. Witam Cię bardzo serdecznie i od razu chciałam Cię zapytać o to wyjątkowe miejsce, w którym jesteśmy, bo nie ukrywam, że czuję się tutaj trochę jak w domu.
I to bardzo ważne jest, dużo naszych czytelników odczuwa również tą atmosferę domową w bibliotece i myślę, że to też ze względu na to, że jest z nami tutaj razem kot.
O właśnie, bo to warto zaakcentować. Kot, który swobodnie sobie tutaj chodzi, biega, przytula się. Mam rozumieć, że on ma w jakiś sposób zachęcić do czytania książek?
Oczywiście stosuję felinoterapię tak zwaną, czyli tutaj oswajanie ze zwierzętami. Jest już ponad rok w naszej bibliotece. No i można powiedzieć, że robi piękną pracę.
Na pewno i zachęca również do czytania, tak jak wspominaliśmy, ale zachęca również do życia kulturalnego, bo Jasień żyje i to całkiem, całkiem mocno kulturalnie. W zasadzie od stycznia do końca roku sporo się tutaj dzieje. Tak się złożyło, że jesteśmy tutaj podczas dni tego miasta, tego miejsca, ale oprócz tego obchodzicie również inne święta, inne imprezy.
Oczywiście jest wiele imprez okolicznościowych, działają u nas sekcje Domu Kultury. Naprawdę masę ludzi z całej gminy przyjeżdża i nie tylko, bo pojawiają się również z ościennych gmin. Ta kultura jest szeroko, myślę, że rozwinięta w Jasieniu, w całej gminie Jasień.
No właśnie, niewiele mieszkańców, a jednak odnosicie takie wrażenie, że jest zapotrzebowanie na imprezy, takie jak chociażby nawet Dzień Dziecka czy Dni Miasta.
Jest wielkie zapotrzebowanie, to widać po naszych koncertach oraz imprezach tutaj okolicznościowych. Dzień Dziecka ostatnio 600 prawie osób, bilety, które nam się rozchodzą w błyskawicznym tempie. Zapotrzebowanie jest duże, tylko Dom Kultury troszeczkę za mały teraz, tak? Także potrzebujemy przestrzeni jeszcze większej.
Sporo dla tych starszych i sporo dla tych młodszych. Chodzi mi również o sekcje. Tutaj też proponujecie różnorodny wybór. Można się rozwijać w jaki sposób?
Są sekcje plastyczne, tak zwana fabryka cudaków. Staramy się wymyślać kreatywne pomysły, żeby to nie było takie standardowe, gdzie jest sekcja plastyczna, taneczna. Nie. Tutaj postanowiliśmy na kreatywność, czyli fabryka cudaków, sekcja typu plastyczna, techniczna, mini disco, które ja również prowadzę, jest kuglarska sekcja, mamy Uniwersytet Trzeciego Wieku, czyli coś dla młodszych i dla starszych.
Jak wytłumaczysz ten fenomen, że faktycznie udaje Wam się zebrać tak sporo mieszkańców tego miejsca, że oni chcą się bawić, chcą się spotykać, chcą się rozwijać?
Ja myślę, że to tą energię, którą my dajemy. Ja pamiętam swój pierwszy raz tutaj w bibliotece, kiedy przyszedłem i poczułem tą dobrą atmosferę, to trzeba po prostu tylko kontynuować i dawać ludziom uśmiech i widać, że przybywają do nas tłumnie.
A przy okazji możemy pogłaskać kota, który gdzieś tutaj pomiędzy naszymi nogami jest faktycznie przytulasem. On znalazł się tutaj przypadkowo?
Można powiedzieć, że przypadkowo, tak. On był po wypadku najprawdopodobniej samochodowym. No i tak się stało, że dwa w jednym uratowaliśmy kota i dzięki temu jest naszym kocim bibliotekarzem.
Kot w bibliotece w Jasieniu. Takie to wyjątkowe miejsce, które jeszcze Państwu oczywiście pokażemy. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
I tak kończymy nasz program. Dzieje się prosto z Jasienia, gdzie spędziliśmy cały dzień. Na koniec mamy jeszcze dla Was niespodziankę, bilety do Teatru Polskiego we Wrocławiu. Wystarczy zajrzeć na Facebooka telewizji TVS tuż po zakończeniu programu. A za tydzień widzimy się w Raciborzu. W imieniu Dominiki Bem zapraszam. Do widzenia.